Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z serii eksploracji dworców, a dzisiaj zapraszam nie na Dolinę Popradu, tylko bardziej w Podhale. Zapraszam do Chabówki. Więc idziemy na peron numer 1 i od razu widać, że ten peron 1 wygląda jak totalny szrot. No i czy coś się tu zatrzymuje? Odpowiedź jest jedna. Tu się nic nie zatrzymuje. Zresztą jest informacja. Także bez zbędnego ceregielenia chwilę połazimy sobie po tym pierwszym peronie i kierujemy się na peron drugi, gdzie jest właściwe miejsce na rozmowy. Dobrze, jesteśmy już na peronie drugim, więc można powiedzieć, jakie pociągi się tu zatrzymują. Zatrzymują się tylko pociągi przewozów regionalnych, K5, Janosik Podhale, 5 Stawów Kasprowych i tak dalej. Oraz pociągi Podhalańskiej Kolei Regionalnej. To są te, które jadą tylko z Zakopanego do Chabówki, poprzedni i w sumie też do Nowego Targu, ale z Chabówki tylko do Zakopanego się dostaniemy. Tak tylko mówię, takie trasy, punkty końcowe. Stąd można się dostać też do Krakowa Głównego, to właśnie te K5. No i do Zakopanego, bo też pociąg tak robi, że jak pociąg jedzie do Zakopanego albo do Krakowa, to w Chabówce stoi 7 minut, dlatego że pociąg robi Michaela Jacksona. W przypadku, gdy jest Podhalańska Kolej Regionalna, to pociąg też jedzie do Rabki Zdroju, czyli jedzie dalej, ale w Rabce Zdroju robi Michaela Jacksona do Chabówki. No i poza tym mamy też autobusowe komunikacje zastępcze o godzinie 22:35 do Zakopanego, o 5:13 do Zakopanego i o 23:47 do Rabki Zdrój.
Uwaga, uwaga, pociąg Regio 5 Stawów do stacji Kraków Przez stację Socha Beskidzka, Kalwaria Zebrzydowska, Lanckorona, Skawina, Kraków Podgórze odjedzie z toru pierwszego przy peronie drugim pociąg Regio Państwowy Socha Beskidzka Główny. Przez stację Socha Beskidzka, Kalwaria Zebrzydowska, Lanckorona, Skawina, Kraków Podgórze stoi na torze pierwszym przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Nie wiem, czy to tylko moje wrażenie, ale miałem wrażenie, że ona się zaraz popłacze. A nie wiem, to tylko chyba moje schizy czy coś. A propos tej stacji wypadałoby kilka rzeczy wspomnieć. Chodzi o to, że generalnie pociąg tutaj i do Rabki Zdrój, właściwie do września bodajże, był tylko autobusowy dostęp, nie było pociągów tutaj, bo generalnie ta cała część była w remoncie, w odnowieniu. Generalnie z tego, co było widać na kierunkach, było wskazane w tą stronę, w którą właśnie teraz idę. No generalnie było widać kierunek Nowy Sącz. No to, czyli to nam mówi, że czyżby Podłęże Piekiełko miało zainkludowane, że odcinek Rabka Zdrój Nowy Sącz miałaby miejsce, to wtedy faktycznie to, co powiedziałem w Nowym Sączu, może się okazać prawdą. No, mam nadzieję, że się uda, bo nie ukrywam, byłbym glad tak przejechać się po tych terenach. Okej, dobra, mam mapę, którą zresztą pokażę tutaj i z tego, co widać, że od Chabówki do Nowego Sącza będzie, no, połączenie. Więc jeśli spojrzymy na tą mapę, to mamy tak. Od Chabówki do Mszany Dolnej i na północ jest już odcinek w realizacji. Funkcjonuje odcinek Chabówka-Rabka Zdrój, a po drugiej stronie od Limanowej do Nowego Sącza odcinek jest też w realizacji. Osobiście, tak jak było wcześniej mówione, Nowy Sącz Miasto i Nowy Sącz Chełmiec jest w trakcie, że tak powiem, ponownego łączenia, że tak powiem. No, miejmy nadzieję, że nie zostanie ten projekt anulowany, bo nie ukrywam, będzie bardzo zła reakcja całego społeczeństwa.
No dobrze, moi drodzy, serdecznie dziękuję wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Pa!